Witam jeszcze raz fachowców nie tylko i amatorów. Tak na szybko. Kolejny dzionek. Nie wiem, już trochę mnie nużą te <clears throat> tynkowanki. Co jeszcze mogę powiedzieć? No wczoraj ogarnąłem, wczoraj nie, przedwczoraj ogarnąłem jeszcze kolejną ścianę. Tu jest gdzieś, no prawie 10 metrów kwadratowych, tak z obliczeń wynika, druga tak samo. Co jeszcze mogę powiedzieć? No <clears throat> w sumie około, do tej pory zrobiłem około 90 metrów kwadratowych tynków. No tak czuję się, mówię, coraz lepiej, jakie moje wrażenia są. Czuję się coraz lepiej z każdym metrem. No sufity, no sufitów mam, jak już wyliczyłem, około 20 chyba 5 metrów, 26 metrów, a 60 około ścian. Kurczę, no wiem, bo tutaj pojawiają się głosy krytyczne, że siatki nie dałem. No kurczę blade, chyba spróbuję w następnym pokoju dać. Przyjmuję to na klatę, no jest błąd, może gdzieś tam nie doczytałem, że powinno się dawać. No i... no ale no... ryzyko jest. Zobaczę, może jeszcze da się wtopić, ewentualnie jakby się pojawiły jakieś ryski gdzieś w warstwie gładzi, to może zostawię sobie ten pokoik na jakiś czas, parę miesięcy. Jeżeli by się coś pojawiło, no to może jeszcze wtopię coś, zagruntuję i jeszcze coś w warstwie gładzi, takiego coś ala, może nie siatkę, ale coś w stylu jak się daje na przykład na spoiny do regipsów, coś w tym stylu. No zobaczę, na razie tego nie będę ruszał, ale spróbuję w takim razie w następnych pokojach. Kurczę, pewnie nie będzie to łatwe, zatopić siatkę. Tych większych, bo nie wiem, czy w przedpokoju to ma sens, na takich małych odcinkach to raczej tutaj nic nie będzie. Na takim małym odcinku nie będzie <clears throat> się działo. Aha, co jeszcze mogę powiedzieć? Kurczę, ciemno tu. Ciemno i oczywiście bajzel. No, dobra, to już została mi podłączona woda. Znaczy podłączyli mi panowie wodę, a ja doprowadziłem sobie tymczasowo już tam do zlewu i do kibelka wodę, także w końcu pierwsze, że tak powiem, nie wiem jakby to określić, punkt sanitarny z bieżącą wodą, także jest super. Od tych, nie wiem, 2,5 roku gdzieś około, czy 3 prawie, no kurde, już trochę czasu minęło od rozpoczęcia budowy.
Może nie 10 lat, ale 2,5 gdzieś. No, ponad już chyba. Także ten. <clears throat> W końcu woda. W dniu wczorajszym też byłem się orientować, podpisać umowę w Tauronie, bo na szczęście zmieniły się te przepisy, jak już gdzieś tam ktoś kiedyś mówił. Można mieć już prąd na taryfie G chyba 11, czyli tej normalnej, nie na C11 budowlanej, ale warunkiem chyba jest w tej chwili <clears throat> posiadanie stanu surowego zamkniętego, czyli dach i okna. Także jeszcze troszeczkę i być może <clears throat> będę miał tu już prądzik na normalnej taryfie. Bo na razie tutaj przetworniczka Solar działa w Bałcie, także jest dobrze. No i co tu jeszcze mogę powiedzieć? Tak na szybko, nie wiem, dziś jest w sumie jeszcze trochę czasu, także coś tam podłubię. No nie wiem, czy jeszcze tutaj powinienem jeszcze pościnać te takie drobne maziajki. <clears throat> No, ściana mi się podoba, nie jest najgorsza, aczkolwiek, no wiadomo, znalazłoby się tu jeszcze jakieś małe niedoróbki, ale to nie są aż takie małe, znaczy nie są aż takie duże niedoróbki, z którymi nie dałoby się żyć. Jak zaciągnę jeszcze cienką warstwą gładzi, to będzie już, kurczę, superowo. Także, no nie wiem, czy dzisiaj dam radę jeszcze zaciągnąć je, czy będzie mi się chciało, bo jeszcze muszę tutaj ogarnąć tą elektrykę. Wiem, że to tak wygląda trochę kiepskawo, ale zaraz pewnie jakiś elektryk się odezwie, że tak nie można. No ale co ja mogę tu rzec? <clears throat> No, kable sygnałowe mam oddzielone troszeczkę odległości od zasilających. No jest tu trochę młynu, bo gniazdka, zasilanie do rolet, internet i jeszcze czujniki do otwarcia okien, znaczy otwarcia okien do kontaktrolów, także te sygnałowe to są w zasadzie mało istotne. Nie zagraża to niczemu, nikomu i tak dalej, także powinno być w porządku. No i wyjdę może dzisiaj tu z tymi kabelkami, czy tam przewodami, czy kablami, nie wiem. No w sumie elektrycy pewnie używają określenia przewody, ale dla mnie to takie jest w sumie dla... Nie wiem, może jestem niedouczony, ale dla mnie to jedno i to samo, kabel, przewód, no może... No w sumie nie wiem, musiałbym sprawdzić w encyklopedii, czym się to różni. Czym się to różni, ale w mowie potocznej często się używa takiego określenia. No a to pewnie no tak jak wędkarze, no ktoś idzie na ryby i ktoś... <laughs> Nie, ktoś, że tak powiem, w mowie potocznej o rybak siedzi, tak? Na rybach. No, bardzo się oburzają wędkarze, jeżeli się mówi do nich, że są rybakami, no nie? Ale no dobra, może coś w tym stylu. <clears throat> Co by tu jeszcze rzec? No wiadomo, no zawsze się znajdzie ktoś, kto będzie tutaj <clears throat> mocno krytykował. No, trudno, już taki jest internet, że zawsze na tam 1000 osób znajdzie się jakiś, kurczę, ktoś, kto będzie tam bardzo, że tak powiem, tutaj jeszcze człowieka też trochę czasami obrażał i ten, ale to już tam kwestia. No trudno, no narażam się na krytykę, <laughs> nie ma to tam, że tak powiem, znaczenia. <clears throat> No nie wiem, może niektórzy fachowcy, nie mówię, że wszyscy, może niektórzy są, nie wiem, że tak powiem, sfrustrowani, że człowiek sam sobie coś robi, a nie da zarobić innym fachowcom. No mimo, że nie jest jakościowo to, że tak powiem, taki hiper super jak mogłoby być, jeżeli by to wykonali naprawdę fachowcy. Nie mówię, że wszyscy, no ale pewnie tak samo z elektrykami jest, że no jak to, przecież nie można samemu wykonywać elektryki, bo to powinien robić człowiek, no fachowiec z uprawnieniami i tak dalej, ale nie ma tego nigdzie w przepisach, że powinien robić i no, i tak samo pewnie jest ze ścianami, że no, chodzi o kasę, no każdy chce zarobić. No ale no mówię, no ja nikomu pracy nie zabieram, no może potencjalnie zabieram w tym sensie, że sobie robię sam, no ale mówię, od początku robię ten dom sam, także tylko na takie jakieś etapy krótkie, typu zalewania gdzieś tam stropów i tak dalej, no akurat tutaj ta posadzka nie wyszła. No ale dobra, <clears throat> znaczy nie posadzka, tutaj jest nad beton, nad płytami taki delikatny. To jest nieistotne, to był błąd, porażka, nieważne, ale no człowiek się uczy na błędach. Może następny dom, nie wiem czy <laughs> będę robił kiedykolwiek, będzie już z mniejszą ilością błędów. Co tu jeszcze? No i tyle, no mówię, no tak z tą elektryką, no pewnie, no wiadomo, że ekipy chcą robić i zarabiać, ludzie no chcą mieć pracę, no wiadomo, no ale ja mówię, ja też chcę chcę mieć swój dom, a nie mam na to pieniędzy aż tak fest dużo, żeby wziąć firmę jakąś fachową, żebym po prostu kupił ten dom gotowy, zrobiony, dlatego większość prac tutaj robię sam, praktycznie wszystkie, no i w ten sposób jakby ja zarabiam, no bo dając komuś pracę, zabieram sobie pracę, no niech fachowcy, ci, którzy twierdzą tam, że nie wiem, nie daje zarobić komuś innemu, niech spojrzą na to z tej strony, tak? Myślę, że wielu ludzi takich, którzy no nie mają na to środków, wiele rzeczy może sobie zrobić samemu. No wiadomo, że jakieś tam błędy się popełnia. Może lepiej się uczyć na takich błędach, o jak moich na przykład, że ja gdzieś tu siatki nie dałem czy coś, obejrzeć sobie jakiś filmik, ktoś tam coś podpowie, zobaczy. Im więcej informacji, no ja może nie doczytałem, nie ten.
Im więcej informacji ktoś zbierze, tym może mniej błędów popełni. No i ja korzystam z takich filmików. Jestem wdzięczny tym, którzy tam wrzucają takie filmiki, bo można sobie coś zobaczyć, popatrzeć i no, nauczyć się, czy tam, no nie wiem, nauczyć się, no tak, no teoretycznie się nauczyć, podpatrzeć coś i zawsze człowiek coś tam dla siebie wyciągnie z czegoś takiego. Także no wiem, że nie jestem fachowcem. No może jakby fachowcy wrzucali też więcej filmów takich ze swoich robót. No ale no mówię, no teraz już są takie czasy, gdzie nie ma już, że tak powiem, magików, którzy posiadają tajną wiedzę na to, jak się coś robi. Można sobie wiele rzeczy w internecie zobaczyć, popatrzeć komuś na ręce, jak coś robi i spróbować zrobić to samemu. A niekoniecznie płacąc, no nie mówię, no nie obrażam dobrych fachowców, ale no płacąc niektórym, czy tam powiem ludziom, którzy coś tam zrobią za gruby szmal, jak kogoś stać, nie ma problemu, no ale no mówię, mnie nie stać, no. A nawet gdyby było stać, no mam czas i bardzo mi się, no nie wiem, podoba mi się to, po prostu to, co robię w tej chwili, a to, co zaoszczędzę, mogę wydać na przykład na coś innego, no. Że tak powiem. Nie? No to nie jest sztuką wziąć kredyt, wziąć firmę i uwalić się na 30 lat. No ja wcale nie krytykuję, czasami ten, ale no to jest dla mnie ostateczność. Wcale nie krytykuję tych, którzy biorą kredyty, no bo czasami życie zmusza, no nie? Ale no dobra, koniec pieprzenia. Biorę się za przewody, tak? Przewody, dobra, niech będzie. Przewody. I tyle. Puh. Tu jeszcze muszę do gniazdka jednego dojechać, tam do drugiego. No i wyjść na korytarz z tym całym bajzlem i zakończyć ten jeden pokój. Tak naprawdę ten pokój jest dosyć spory, bo tutaj ten sufit to ma jakieś 14 chyba i pół metra prawie, że. Także mnie trochę zmęczył skubaniec. Ale no generalnie jestem zadowolony z niego. Jeszcze jakbym kiedyś to zagruntował i może gładzią jeszcze tak troszeczkę to zagładził, to już będzie naprawdę zicher. No pod warunkiem, że nic nie będzie pękać. I oczywiście jak ktoś tam napisał, nie odpadnie mi kiedyś 2 metry kwadratowe na łeb. No, najwyżej popęka, ale żeby odpadło, to już nie sądzę. Dobra. <clears throat> To byłoby na tyle. To byłoby na tyle. Biorę się do roboty. Co by dzionek wykorzystać. Zajmę się tą ścianą ostatnią. Wezmę tutaj te bruzdy jeszcze tam. Kurczę, jeszcze tu muszę przemyśleć, gdzie tu wentylację wpuścić. Gdzieś tu chyba z korytarza. Chyba w łazience będę kanałem tu ciągnął i szkoda, że nie w tamtą część pomieszczenia, no ale no, to trochę za daleko bym miał. Także będę musiał no, tu przy drzwiach zrobić. Chciałbym tak jak najdalej wejścia, no ale no niestety nie będzie mi to zbytnio wygodnie ciągnąć. Zrobię tu przy drzwiach, przy wejściu kabli czy przewodów. Dobra, tymczasem może później jeszcze coś. Nie wiem, mam agregat, ten mały pistolet, może coś pokażę, ale kurczę, nie wiem, najpierw muszę spróbować, <laughs> zanim pokażę, czy to wychodzi, bo to cholera wie, czy to wyjdzie do tego tynku. Może gdzieś tu na kawałku ściany, nie wiem, czy ta sprężarka moja będzie na tyle wydajna, ale zobaczymy. Dobra, pozdrawiam, cześć.